Zdjęcie w kolorze czerwonym najbardziej utrudnia proces zapominania. Żeby chociaż jakaś sepia lub indygo, kolor włosów, oczu albo jadowita zieleń traw. Równie dobrze mógłbyś próbować zmienić barwę słońca. Ale nie w tym rzecz. Możesz już tylko patrzeć, wyginać słowa wzdłuż krzywizny ziemi, południkowo. Wiesz, że wrócą poobijane, puste, ale nie w tym rzecz. Czasem zaskrzypi podłoga, osolisz herbatę, upierzesz czarną skarpetę z pościelą, do drzwi zadzwoni listonosz, ptak uderzy w okno. Dzieje się. Ale nie w tym rzecz. Znowu wyśniłeś jakiś głupi sen o łódce w kształcie bioder. Po przebudzeniu masz cytrynowy posmak w ustach. Marzą ci się same zielone światła i punktualne co do sekundy pociągi. Przecież środa. Ale rzecz w tym, że ktoś odnalazł wasz grosik za szafką w hotelu.